Cześć wszystkim, z wami Minoux, a to jest kolejny odcinek z serii ze Star Stable. Um, jak widzicie, jesteśmy w miasteczku Srebrnej Polany i idziemy robić questa u radnego. Um, zrobimy questa na twojej twarzy, stary człowieku. Jest to quest poboczny, tak by the way. Um, czekaj, jeszcze jedno. I jest jeszcze jeden szczegół, któremu powinnaś poświęcić uwagę. To chwilę zajmie, ale wystosowałem w końcu oficjalny akt oskarżenia przeciwko Ged. Szefowie Jorvik chcą, bym dostarczył pozew panu Campbellowi, ale mam tu w mieście mnóstwo do zrobienia. A wiem, jak uwielbiasz doprowadzać pana Campbella do szału. <laughs> Dokładnie. Co prawdopodobnie wkurzy go jeszcze bardziej, jeśli dostarczysz mu pozew osobiście. Pan Campbell nadal uporczywie wypatruje się w swój odwiert na północ od winnicy. Tam go znajdziesz. Dobra. To polecimy sobie po prostu... Mm-mm. Do pana Campbella. <laughs> Nie wiem, ogólnie to tak śmiesznie, śmiesznie. Um, ciekawe, co pan Campbell w ogóle będzie miał do powiedzenia na to, bo jestem nawet ciekawy jego reakcji. Siema, kwadrat, prostokąt. Bach! Znowu ty, walnięta dziewucha. Okej, przeczytam dokument. Grrr! Ha? Co mi się stało z grą? Grrr! To jest napisane, że miasto Jorvik oskarża mnie o oszustwa przy umowie najmu. Myślą, że mogą udowodnić, że korzystałem z kradzionego sprzętu wiertniczego. Katastrofa i szaleństwo. To wszystko twoja wina. Na razie wygrałaś. Ucieknę tym razem. Znajdę nowe miejsce i będę wydobywał z nich surowce naturalne. Jakiejś głupiej wyspy. A te nowe miejsca jest, jest ba- a. Nowe miejsce jest bardzo daleko od ciebie i tego głupiego konia. Przekaż radnemu Jorvik, że to jeszcze nie koniec i kiedy wygram w sądzie, mam zamiar tu wrócić i wysadzić Srebrną Polanę w powietrze. Możesz być zbyt młoda, by pamiętać. Przekonaj się, co zrobiłem z górą Crest. To nie jest ostatni raz, gdy mnie widzisz, Max. Okej, bro, okej. Radny. Mm, Wow, to naprawdę go dotknęło. Pan Campbell powinien pamiętać o swoim ciśnieniu. Ha, ha, ha. Miejmy nadzieję, że miasto Jorvik ma wszystko, czego potrzeba, by go obciążyć. Pan Campbell to niebezpieczny człowiek, gdy jest zły i ma prawo do sw- po swojej stronie, ale to naprawdę super wykopać go choć na chwilę. Dziękuję ci, Max, za pomoc. Góra Crest to smutna historia. To było kiedyś dobrze prosperujące miasto, a prospe...
prosperujących miast w górach na południe od Murland, dopóki Get nie zamieniło go w wielką dziurę w ziemi. Bajzel po kopalni i miasto i kopalnia zostały opuszczone na długi czas. To był straszny wstyd. Co się tam stało? Powiem ci, że to bardzo dziwne. Bramy od doliny... A. Nie, nie chciałem tego robić. Okej. Jesteśmy już w Jodłowym Gaju u pani Packard. Ja i mój wnuk Andy postanowiliśmy, że chcemy kurnik. Miło by było mieć tu kury i świeże jajka. Jestem stara i słaba, a Andy ma już mnóstwo na głowie przy owcach. Pomogłabyś nam przy budowaniu kurnika? Byłabym bardzo wdzięczna. Jestem pewna, że Andy ci pomoże. Jedź w dół i porozmawiaj z nim. Pilnuje owiec obok psia, e, piaskarni Jodłowego Gaju. Andy! Siemka, Max, rozmawiaj z moją babunią. Długo rozmawialiśmy o kupieniu paru kurczaków i kurnika, ale nic się nie wydarzyło, ponieważ moja babcia jest tak stara, a ja mam za dużo na głowie. Ale jeśli chcesz nam pomóc, przeprowadzę cię przez całą budowlaną procedurę. Babunia będzie taka szczęśliwa. Jest tu mnóstwo do zrobienia, ale jeśli będziemy robić jedną rzecz na raz, wszystko będzie gotowe. Będzie dobrze, sorry. Zastanawiam się, gdzie powinniśmy postawić kurnik. Nie jestem pewien, gdzie powinniśmy go postawić, ale to powinno być gdzieś w pobliżu. Chciałbym móc mieć moje oko, e, na oku moje i babci kurczaki. Mogłabyś przejechać się dookoła owcze, owczarni, tak? I poszukać dobrego miejsca na kurnik? No okej. Super, doskonale. Teraz możemy zbudować kurnik. Przygotowałem już rysunek, hehe. Lubię, gdy rzeczy są dobrze zorganizowane. Przypadkiem wiem, że w pobliżu starej kopalni jest trochę desek. Myślę, że są pozostałością po budowlanej tam... A, budowanej tam wiele lat temu kopalni. Jedź tam i się rozejrzyj. Myślę, że nikomu ich nie będzie brakować. I dobrze, że komuś się w końcu przydadzą. Zobaczmy deski, okej, zbieramy. Andy, super, powinny wystarczyć. Deski nadal wyglądają dobrze i nadal mają ładny czerwony kolor. Babcia mówiła, że chce czerwony kurnik, więc te będą doskonałe. A więc możemy zabrać się do budowy. Oto młotek i trochę gwoździ. Pożyczyłem deski w miejscu, które wybraliśmy na postawienie kurnika. Pamiętasz mój rysunek? Czerwony domek z ładną ramą, ramką dookoła? Tak, bo ja umiem budować kurnik. Po prostu... I to jeszcze sam, no nie? Jakby to był z Ikei, to jeszcze bym zrozumiał.
Bang. Wow. Ej, nawet ładny. Co jak co. Okej. Andy. Wow, jaki ładny. Tak dobry jak rysunek, który zrobiłem. Jesteś prawdziwą złotą rączką, ale czegoś brakuje. Och, mam. Potrzebujemy trochę siatki ogrodzeniowej. W przeciwnym razie kurczaki uciekną do lasu. Wyobraź sobie, gdyby zosta- dostało się na nasz tor wyścigowy. To mogłoby się skończyć katastrofą. Felicity ze stajni w Jodłowym Gaju ma ogrodzenie dla owczarni. Może ma jeszcze trochę, by można było użyć też w kurniku. Siemano kulanu. Felicity. Hejka, fajnie znów cię widzieć. Czy zepsuło się ogrodzenie przy owczarni? Och, budujesz kurnik? Oczywiście, że dam ci trochę siatki ogrodzeniowej. Zostało mi trochę, ale najpierw muszę ją naprawić. Go widzę. E, witaj, króliki z tego pola są bardzo rozrywkowe. Ganiają się cały dzień i uwielbiają, gdy próbuje je złapać ktoś na koniu. Spróbujesz? A więc czas na próbę. Postaraj się złapać sześć królików tak szybko jak potrafisz. Zakończysz wyścig, gdy wrócisz do mnie. O, czyli nowy wyścig tam się odblokuje, zgaduję. <laughs> Jakiego fikoła zajebał. W ogóle ładne są te króliki nowe. Podobają mi się. Okej. I wracamy. Cześć. Hehe, to było naprawdę śmieszne, czyż nie? Wygląda na to, że królikom bardzo się podoba. O, proszę, czyli mamy nowy wyścig. Przyda się, jak będę trenował konia z Dekadią znowu jakiegoś nowego, zwanego Mistfall. Polowanie na turystów i James Poszukiwacz Skarbów. To Poszukiwacz Skarbów jest już trochę czasu, także sobie to ogarniemy. Cześć Max, serwowałem któregoś dnia po J-Bay i zrobiłem świetną transakcję. Prawdziwa mapa skarbów. Cóż, przynajmniej jeden z czterech jej kawałków. Gdyby udało mi się zdobyć pozostałe trzy kawałki, mógłbym znaleźć skarb. Na pewno niesamowity. Były jeszcze dwie części na sprzedaż, ale udało mi się kupić tylko jedną. Ktoś o niku Kamerdyner zero jeden kupił tę drugą. Jedyne co nie wiem, to że mieszka w Jorvik. Jeśli pomożesz mi znaleźć pozostałe części mapy, podzielę się z tobą skarbem. Co mówisz? Jeśli masz się za-, w to zaangażować, to trzeba zacząć od sprawdzenia, kim jest Kamerdyner zero jeden. Możesz spróbować zdobyć jego część mapy. Okej, no wiadomo, my wiemy, kim jest Kamerdyner zero jeden, bo jest to ten od Baranowej. Proszę. Godfrey. Hę, Kamerdyner zero jeden? Tak, to ja. Skąd wiedziałaś? Rozumiem, Max. Oczywiście, że możesz mieć mój kawałek mapy, ale wtedy chcę mój udział w skarbie. Planujemy przeskanować wszystkie książki w bibliotece, żeby udostępnić je każdemu na całym świecie. Niestety nie mamy na to pieniędzy, więc skarb bardzo by nam się przydał na ten cel. Weź mój kawałek mapy i jedź do Jamesa, powiedz mu, że chcę udziału w skarbie, jako części umowy.
Aha, dał nam ten kawałek, dał nam, no to po prostu sprawdźmy i spierdzielmy. <laughs> Siema, James. Och, daj spokój, Max. Obiecałeś udział w skarbie kamerdynerowi? Nie wiesz, jak negocjować? Tak to się robi. Masz umowę z kamerdynerem, więc podzielę swoją część i daj mu jego udział. Okej, bro. Serwowałem po Jorvik Jorvikpedii. Kiedy cię nie było, Max. Mapa należała do znanego amerykańskiego poszukiwacza skarbów Mississippi Jones. Umarł dawno temu, ale był poszukiwaczem przygód, który przybył do Jorvik pokolenia temu. Jego spadkobiercy nie mogli się zdecydować, jak podzielić skarb, więc podarli mapę na cztery kawałki i zatrzymali po jednym. Na szczęście znalazłem ślad jego córki, Californii Jones. Jej grób jest gdzieś tu, ale nie mam pewności gdzie. Mówi się, że pochowano ją w- z widokiem na Fort Pinta, miasto, które tak kochała. Um, ja wiem, jedziemy w takim razie do opactwa Doyla, chyba jakoś tak się to nazywało. Zobaczymy, czy tam będzie um, ten grób. Najwyżej wiecie co, będziemy po prostu wykopywać ją, no nie? <laughs> Czego się nie robi dla pieniędzy, wiadomo. O, mamy. Czyli tu jest pochowana California Jones. Kalifornia! To musi być grob Kalifornii Jones. Bukiet mleczy. Czy znam kogoś, kto lubi mlecze? Może ta osoba pomoże mi znaleźć kolejny kawałek mapy. Zgaduję, że powinienem przynieść bukiet mleczy. Co ja odpierdalam? Czy ja wziąłem jakieś kwiaty z grobu? Po prostu ja nie będę tego komentował, ale wiem, kto lubi mlecze. I jest to pani Holdsworth. Także jedziemy tam. Mamy panią Holdsworth. Hej Max, to są ładne mlecze. Tak, California Jones była moją babcią. Kochała mlecze, więc każdego roku kładę na jej grobie bukiet z nich. Stara część mapy? Myślę, że mogę ją mieć gdzieś w pudełku. Jasne, że możesz wziąć moją część mapy, ale oczywiście musisz podzielić się ze mną skarbem, gdy go znajdziesz. Mój udział zostanie przekazany na dom osieroconych źrebaków w Jorvik. Wszystkie te biedne źrebaki bez matek. Chlip. To moja część mapy. Upewnij się, że James wie o umowie. James, okej. O czym myślisz, Max? Teraz pani Holdsworth też ma udział w skarbie? To też pójdzie z twojej części. Jak tak dalej będziesz robić, to dla ciebie nic nie zostanie. A i ostatni kawałek części możemy robić jutro. Dobra, to zaczniemy sobie robić polowanie na turystów. Oto co się stało. Troje turystów wynajęło ode mnie konie i wybrało się na przejażdżkę, ale nie wrócili. Nie są zbyt doświadczonymi jeźdźcami, więc dałem im najspokojniejsze konie, ale obawiam się, że coś się stało lub że się zgubili. Mieli pojechać trasą na opactwo Doyla, prosto na północ, a potem na północny wschód do zamku Srebrnej Polany przez farmę Steve'a. Proszę, zacznij poszukiwania w opactwie Doyla.
Dobra. Okej, mamy kogoś. Gunter. Guten, tak, panie... O Boże, Niemiec, weź... No, dobra. Panienko, nazywam się Gunter. Jestem tak zwanym jednym z turystów, którzy wynajęli konie w Forcie Pinta. Pytasz, gdzie jest mój koń i inni? Możesz powiedzieć, że też się nad tym zastanawiam. Właśnie sobie przyjemnie jeździliśmy, kiedy mój koń nagle spostrzegł ogromnego trzmiela i pobiegł kompletnie oszalały. Pędził ze mną ledwo wiszącym na jego szyi i najwyraźniej moja rodzina nie mogła za nami nadążyć. Nagle koń zatrzymał się, a ja spadłem, on pobiegł dalej. Możesz pomóc mi go znaleźć i sprowadzić tutaj, żebym mógł wrócić do Fortu Pinta? Jestem pewien, że koń jest w pobliżu. Wydawało mi się, że słyszałem rżenie we wschodnich ruinach opactwa. Okej. Idziemy w takim razie sprawdzić, co z tym koniem. O, jest rzeczywiście jakiś koń. Wypuśćcie mnie stąd. O, dzięki wielkie. Hej. Um, Gunter. Cudownie, oto maj... Oto jest miły konik. Dziękuję ci za pomoc. Teraz mogę wrócić do Fortu Pinta. Moja żona i córka Helga i Greten pewnie myślą, że poradziłem sobie i przeja- pojechały dalej beze mnie. Jedź na farmę Steve'a do zamku. Sprawdź, czy je tam znajdziesz. Ja wrócę do Fortu Pinta, powiem Jamesowi, co się stało, żeby się już nie martwił. Tobie lepiej pójdzie ich poszukiwanie w tych okolicach niż mnie, więc myślę, że to najlepsze rozwiązanie. Boże, on jeszcze ma takiego wąsa w ogóle. I can't. No to jedziemy na farmę Steve'a. Ale przykro, o nie, są trzy osoby na mistrzostwach. Cztery! Wow! O, proszę, mamy tutaj Helgę i Gretchen. Greten? Będzie być Greten. Helga! Cześć, mam na imię Helga. Szukasz nas? Znalazłaś Guntera? To dobrze, przyda nam się pomoc. Koń mojej córki Greten utknął w dziurze w ziemi i nie możemy go wydostać. Idź mi tą lowisą, no. Helga, koń wpadł w jedną z głębokich dziur i nie może się uwolnić. Zastanawiam się, skąd biorą się te wszystkie niebezpieczne dziury tutaj. Zagrażają koniom. Och, znasz Steve'a, który ma tam farmę? Myślisz, że możesz pożyczyć od niego łopatę? To cudownie, pożycz łopatę, żebyśmy mogły uwolnić konia. No, siema Steve. Och, chcesz pożyczyć łopatę? To złe wieści, że są tam dziury w ziemi, które mogą być niebezpieczne dla ludzi i zwierząt. Weź tę łopatę, pomóż turystom, ale bądź ostrożna, żeby nie zranić konia. Odnieś łopatę, kiedy skończysz, opowiesz mi, co się stało. Okej. Tu schodzimy z konia. Nic nie idzie, dobra. Masz koń, jesteś wolny. Za mną.
Mm. Helga. Dobra robota, dziękuję za pomoc. Teraz możemy wrócić do Fortu Binda. Dziękujemy za pomoc. Kiedy wrócisz z łopatą do Steve'a, my pojedziemy do Fortu Binda i dołączymy do Guntera. Może spotkamy się tam później. Powiemy Jamesowi, jaka była, miła dla nas byłaś. Można i tak. Dzięki za pomoc. Cóż za ulga, że koń wyszedł bez szwanku. To mogło się skończyć naprawdę źle. A więc mówisz, że te dziury są wszędzie, zniszczą moje plony i zasta- y, stanowią zagrożenie dla koni. Wyobraź sobie, co mogłoby się stać, gdyby więcej koni tam utknęło. Możemy nie mieć tyle szczęścia następnym razem. Ktoś m- lub coś musiał wykopać te dziury, bo są za duże, żeby zrobiły to myszy. Czy możesz poszperać w okolicy, zobaczyć, czy znajdziesz coś podejrzanego? Możesz przynieść przy paśniku obok dziur? Wróć z raportem, jeśli coś zauważysz. Okej. Podgląd? Czy to znowu będą wiewiórki? Nic? Zupełnie nic? Och nie, myślisz, że byłaś za bardzo na widoku i coś, co robi dziury, zostało w ukryciu tak długo, jak tam byłaś? Może masz rację, zastanówmy się, jak możesz obserwować pole bez zostania zobaczoną. Wiem, jedź do Maria do obserwatorium i spytaj, czy możesz użyć jego teleskopu. Dzięki niemu będziesz mógł obserwować pole i nikt cię nie zobaczy. Obserwatorium jest w górach na północ od głuchych lasów. Najłatwiej pojechać wzdłuż północnej ściany lasu i podążyć drogą, która się tam zaczyna. Eee, no dobra, to jedziemy do Maria. Trochę dziwne. Nikt nie ma lornetki? Mario! O, dawno się nie widzieliśmy. Em, cześć! Tak, jestem Mario. Mówiłaś, że nazywasz się Max. Jakie słodkie imię. Jakiego masz wspaniałego konia. Dzielna jesteś, że przejechałeś tak trudną ścieżkę. Witaj w archeologiczno-astronomicznym stowarzyszeniu przy Obserwatorium Wierwik. Obserwatorium ma gigantyczny teleskop używany do obserwacji gwiazd. No to wiemy. Pochłonięty przez gwiazdy, zbierz gwiazdy, które spadły. A. Um, okej. Dobrze, powiedz, czego chcesz. Czyli Steve myślał, że możesz za pomocą teleskopu zobaczyć, kto wykopuje dziury na jego polu? Przecież to niedorzeczne, ale naprawdę chcę ci pomóc. Jestem zajęty obserwowaniem nieba, ponieważ dostałem raporty na temat tajemniczych zjawisk świetlnych, których jeszcze mi się nie udało zobaczyć. Jestem tak, jestem tym tak zaobs- zaabsorbowany, że nie miałem czasu nawet na posiłek. Mam pomysł, jeśli pojedziesz do Claire, do Valedale, po babeczki, to pozwolę ci skorzystać z teletopu, jak będę je jeść. Okej, a to drugie? Hmm, jestem teraz bardzo zajęty, jak widzisz. Dzieją się ważne rzeczy na niebie, ale może pomożesz, możesz mi pomóc. Wczoraj w nocy widziałem piękną, spadającą gwiazdę i fragment gwiezdnego pyłu upadły niedaleko obserwatorium. Nie mogę do nich dotrzeć w tym trudnym terenie, ale ty masz konia. Jesteś tak dobrym miejscem, że na pewno je znajdziesz. Zabierz do mnie, proszę dla mnie sześć gwiezdnych kamieni. Myślę, że znajdziesz fragmenty wokół gór, na której stoi obserwatorium.
Dobra, no to w końcu możemy zacząć to zbierać, bo wcześniej się zastanawiałem w ogóle, o co z tym chodzi, ale no najwyraźniej to po prostu było do questa, tylko nie mieliśmy go jeszcze odblokowanego. Um. Dobra, Mario. Spójrz na nie, ekscytujące, możesz uwierzyć, że przybyłeś z kosmosu i jesteś pierwszym człowiekiem, który ich dotyka? Zapierający dech. Zbadam je później. Dobra, to my jedziemy do Claire. Kimkolwiek ona jest. A, to jest stajenna, okej. Uwaga, mamy Claire. Um, cześć, Max, miło cię znów widzieć. Słucham, potrzebujesz babeczek dla Maria? <laughs> Haha, jest tak zafascynowany tymi gwiazdami, że zapomina o jedzeniu. Eating disorder. Boop. E, zanieś te babeczki Mariowi z obserwatorium. Do zobaczenia wkrótce. Mario! Okej. Babeczki do gwiazd. Niesamowite. Jesteś aniołem. Pychotka. Możesz skorzystać z teleskopu, kiedy jem. Nastawiłem go dla ciebie, więc jest gotowy do użycia. Mam nadzieję, że dowiesz się, kto kopie na polu Steve'a. Dobra, to zgaduję, że pewnie trzeba zejść z konia. Okej, obserwujemy. Tu się tekstury wczytały w końcu. Wiedziałem, że to będą wiewiórki. To było oczywiste. Zrobione? Co zobaczyłaś? Och, wiewiórki ziemne? Nie będzie łatwo się ich pozbyć. Słyszałem, że są zawzięte skubańce. Kopią jak buldożery i zniszczyły już przez lata mnóstwo wykopalisk archeologicznych. Musisz wrócić do Steve'a i powiedzieć mu, że odkryłaś kopaczy. Ja będę dalej wpatrywał czegoś niewytłumaczalnego w niebie. Pozdrów ode mnie Steve'a i życzę mu powodzenia z wiewiórkami. Jasne. E, mordercy odkryci. Czarna rozpacz, wiewiórki. Najpierw myszy, teraz wiewiórki. Przekupują moje pole i stwarzają zagrożenie dla plonów ludzi i koni. Te małe kreatury są bardzo sprytne i bardzo wstydliwe, jak zauważyłaś. Musiałaś użyć teleskopu, żeby je zobaczyć. Może weterynarz z miasteczka Srebrnej Polany da nam jakąś dobrą radę. Nie chcę ich zranić, są takie słodkie, ale muszę się ich pozbyć. Jedź do weterynarza po radę. Pewnie będziemy je gdzieś przenosić, zgaduję na bok. Um, nie byłoby to głupie oczywiście. Dobra. Weterynarz. Witaj, Max, wiewiórki. Bardzo chciałbym pomóc.
Najlepiej chyba się z nimi zaprzyjaźnić. Tak, dokładnie, uwielbiają kapustę. Jeśli włożysz ją do ich dziur, to cię pokochają. Potem możesz znaleźć im miejsce, w którym będą mogły się sobie kopać i postawić znaki ostrzegające o dziurach. Jeśli będziesz czasem dawać wiewiórkom kapustę, to nigdzie nie odejdą. Zwierzęta te kochają też kąpiele, bo przy kąpaniu bardzo się brudzą. Znaczy przy kopaniu bardzo się brudzą. Powiedz o tym wszystkim Steve'owi. Dobra. Zaprzyjaźnicie z wiewiórkami, zaprowadziliśmy spokój z myszami, dlaczego nie z wiewiórkami? Hmm? To miejsce niedługo zamieni się w zoo. Wiesz co, przyjechała kapusta, weź tą kupę kapusty i pokładaj je do dziur na polu. Jak radziła weterynarz, wtedy zobaczymy, czy te małe kreatury zaczną się być przyjazne wobec ciebie. Okej. Ale urocze. Okej, a więc wychyliły się z dziur i wyglądały na zadowolone? Super. Co powiesz na to, żeby dać im mieszkać za stodołą, w rogu starego muru, gdzie zaczynają się wyścigi? Nie będzie trzeba wtedy daleko chodzić, gdy przyjdzie pora karmienia kapustą. Proszę, weźcie znaki umyj się wokół, żeby nikt tam nie chodził, ani nie jeździł, żeby nie się nie zranić. Nie chcemy też, żeby jacyś turyści tam utknęli. Okej. Tak, czyli tu do reszty wiewiórek po prostu dajemy te wiewiórki. Dobra robota, Max. No to stworzyliśmy nowy dom dla naszych małych przyjaciół. Co? Myślę, że powinniśmy, powinny mieć wannę. Aha, weterynarz powiedziała, że lubią się kąpać, bo brudzą się podczas kopania. To brzmi rozsądnie. Barney z silosu ma stare koryta, na pewno da nam jedno. Barney zazwyczaj przesiaduje poza silosem na wschód od nas. Ach, racja, przecież już go poznałaś. No właśnie, hello! Ja już znam prawie całe to Jorvik. Siema, Barney. Stare koryto na wodę, jako wanna dla wiewiórek, Steve z każdym dniem staje się coraz dziwniejszy. Coś mi się wydaje, że korzysta już z mojego ziarna do karmienia ptaków. Oczywiście, że możesz zabrać stare koryto. Myślę, że jest jedno za silosem. Jeśli znajdziesz i nie będziesz, nie będzie uszkodzone, możesz się zabrać. A jak będzie, to pójdziemy do Kowala. A, dawno tam nie byliśmy. Ciekawe, co się dzieje teraz z moim Konradem. Steve. To koryto jest w porządku. Tak, możesz je postawić tam w przyszłym domostwie wiewiórek. Jak to brzmi, przyszłe domostwo wiewiórek. Proszę, macie. Małe w ogóle. Zresztą wiewiórki to nie potrzebują za dużo. Um, Steve. Dobrze, teraz jest gotowe. Parapetówka. Wejdź pozostałą kapustę, umieść ją w nowym domostwie wiewiórek, żebyśmy zobaczyli, czy zechcą się tam przenieść. Jasna głowa.
O proszę, wyskoczyły wszystkie. <laughs> Fajnie, fajnie. Jak miło, że przeprowadziłeś się tak szybko. Myślę, że lubią ciebie i kapustę. Mam nadzieję, że tu zamieszkają i będą szczęśliwe w swoim nowym domostwie i że nikt już więcej nie wpadnie w dziury. Jeszcze raz dziękuję za świetne wykonanie zadania. Jeśli chcesz, możesz wrócić i pomóc mi je nakarmić. Dobra, zrobimy sobie to. Max, prawie zapomniałem, trzeba wypełnić stare dziury zrobione przez wiewiórki. Są zbyt niebezpieczne. Weź tę łopatę i zakop je, kiedy wrócisz, będę mieć dla ciebie małą nagrodę. Jakieś paskudne spodnie nam da. Po prostu top hamowa. Dobra, zakopaliśmy już wszystkie dziury, to wracamy do Steve'a. Um, dziękuję, na razie skończyliśmy. Musimy poczekać i zobaczyć, czy jeszcze jest jakieś tajemnicze zwierzęta pojawią się na farmie. Jeśli się pojawią, wiem, kogo wezwać na pomoc, prawda? Miłego dnia w Srebrnej Polanie, Max. Zobaczmy spodnie. Ja pierdolę. Chociaż, szczerze mówiąc, były chyba gorsze rzeczy niż to. To jeszcze jestem w stanie przeboleć. Coś może z tego, nie wiem, zrobię. Ale co, w takim razie, moi drodzy, mamy już wiewiórki, a ja się z wami będę żegnał. Także co? Jak zawsze, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Z wami był Minoux i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!